Jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego. No i zobaczyć, jak dzisiaj mamy sklep. I tak, mam tutaj skina Terra z plecakiem plecak Puma i ona ma dwa style. Można zmienić styl domyślny albo alter ego i można też włączyć i wyłączyć poświatę jej. Tak samo i plecak, y, styl domyślny albo alter ego, też można włączyć i wyłączyć poświatę. Dobra, tutaj mam skina Tech z plecakiem technologiczna poświata i on tak samo do-, ma styl domyślny albo alter ego i też można włączyć albo wyłączyć poświatę. Jego plecak też styl domyślny albo alter ego i tu można włączyć albo włączyć poświatę. Dobra, yy, dalej mamy lotnię, elitarny zwiad, która też ma takie same style, czyli styl domyślny i alter ego i tutaj też można włączyć i wyłączyć poświatę. Yy, dobra, dalej mamy zbierak, bojownik i tutaj akurat można tylko zmienić styl domyślny albo alter ego. Tutaj mamy jeszcze jeden zbierak, ząbkowany szatkownik i tutaj też o, y, on ma dwa style, domyślny albo alter ego. I mamy jeszcze malowanie żółty połysk. No. Dobra. Dalej mamy skina Górska Wojowniczka z plecakiem Puklerz i ona chyba dostała nowy styl. Ma dwa style, domyślny albo hełm. Ja nie wiem, nie pamiętam, czy ona miała ten styl, czy nie. W każdym razie z tym stylem naprawdę fajnie wygląda. Yy, I mam tutaj zbierak srebrny kieł. Dobra. Tutaj mam skina Magnus z plecakiem wytrzymały płaszcz. No, skin taki średni, ale ten plecaczek naprawdę to jest po prostu świetny plecak. Tutaj mamy zbierak, przodek. Okej, no taki nawet... Yy, a, okej. Dalej mamy skina Ladako z plecakiem worek włamywacza. To jest bardzo fajny skin. Mamy emotkę, podnosimy dach. No nie wiem, taka średnia emotka. Mamy nową emotkę, królewska patelka. <laughs> Okej. Śmieszna emotka. Dalej mamy skina dziesiątka i ona ma też dwa style. Tutaj taki i taki z serduszkiem i taki z serduszkiem według mnie jest lepszy. Dalej mamy emotkę, twist. To jest bardzo fajna emotka. I mamy jeszcze jedną emotkę, precyzyjne kopnięcie. O. Teraz musimy robić tak, aż się uda. Nie udało się. Tu też nie. Tutaj też nie. Ojej, kiedy się uda? Jeszcze raz. Dobra, trzeba chwilę popróbować. Mm.
Dobra, wiecie co? To chyba jest ustawione. Dobra, więc to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia jutro.